Obrona polskich granic, podstawowy obowiązek żołnierzy. Sumiennie i z najwyższym poświęceniem wykonywany przez nich i Straż Graniczną podczas ataku hybrydowego ze strony Białorusi. Tysiące migrantów, których szturm na granicę wyglądał tak. Bez względu na środki chcieli nielegalnie przedostać się do Polski. Obrona granic wymagała nie lada odwagi.
Mierzyli się z agresją ze strony właśnie tych nielegalnych migrantów wspomaganych przez służby specjalne Rosji i Białorusi. Presja była tu olbrzymia. Funkcjonariusze no, zachowali się bohatersko.
Taka postawa nie przemówiła do prokuratury, która postawiła zarzuty jednemu z żołnierzy broniących granicy.
Żołnierz został oskarżony o to, że w dniu dwudziestego piątego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w okolicy Dubicze Cerkiewne w rejonie słupka granicznego numer trzysta dwadzieścia dwa przekroczył swoje uprawnienia określające zasadę wykorzystywania broni palnej w ograniczonym zakresie, polegającym na jej wykorzystaniu w celu zaalarmowania lub wezwania pomocy i oddał dwanaście strzałów z broni służbowej M S B S Grot wzdłuż drogi granicznej.
To, że akt oskarżenia został skierowany do sądu, świadczy o tym, że rząd Donalda Tuska, że Adam Bodnar jako minister sprawiedliwości i prokurator generalny szkodzą Polsce. To jest uderzenie w morale żołnierzy Wojska Polskiego, którzy strzegą granicy naszego kraju.
Często z narażeniem zdrowia i życia, na co wskazuje inny fragment aktu oskarżenia, w którym opisany jest moment, kiedy migranci zniszczyli jedną z barier i z drabinami próbowali pokonać kolejną.
Zostali jednak dostrzeżeni przez znajdujących się w pobliżu funkcjonariuszy Straży Granicznej i żołnierzy, którzy zaczęli biec w tym kierunku, oddając jednocześnie strzały alarmowe w powietrze. W tym czasie migranci cofali się na białoruską stronę granicy, jednocześnie rzucając konarami i kamieniami w stronę funkcjonariuszy i żołnierzy, na co ci reagowali rozpyleniem gazu łzawiącego.
dwudziestopięcioletni szeregowy był dotąd niekarany. Po postawieniu zarzutów nie przyznał się do winy, ale złożył wyjaśnienia. Grozi mu do trzech lat więzienia.
Oczekiwałbym osobistej interwencji prokuratora generalnego, ministra sprawiedliwości w tę sprawę. Wszyscy funkcjonariusze Straży Granicznej, żołnierze, policjanci, którzy ponieśli, ponosili osobisty wysiłek na rzecz obrony naszych granic, powinni być dziś pod szczególną opieką, a ta sytuacja pokazuje, że niestety polityka nowego rządu jest w tej sprawie inna.
Jest i była. W trakcie największego kryzysu na granicy polsko-białoruskiej, gdy rząd Zjednoczonej Prawicy podjął decyzję o budowie zapory, Donald Tusk mówił:
Mur nie powstanie ani w ciągu roku, ani w ciągu trzech lat.
Powstał i pomaga chronić polską granicę przed nielegalnymi imigrantami, których politycy P O chcieli w Polsce przyjmować bezrefleksyjnie.
Wpuśćcie w końcu tych ludzi do Polski. Kim są, ustali się później. Od czego macie służby?
W krytykę żołnierzy i Straży Granicznej włączyli się nawet niektórzy celebryci.
Kurwa, kurwa, co tam się dzieje? To jest kurwa Straż Graniczna? Straż? To są maszyny bez serca, bez mózgu, bez niczego. Maszyny ślepo wykonujące rozkazy. Kurwa, jak tak można? Boli mnie serce, boli mnie cała klatka piersiowa, trzęsę się i ryczę. Mordercy, chcecie takiego rządu wciąż, który zezwala na takie rzeczy? Wręcz rozkazuje tak się zachowywać? Kurwa!
A w lewicowo-liberalnych mediach dominowała taka narracja,
Mam wrażenie, że to jest wataha, wataha psów, która osaczyła biednych, słabych ludzi. No tak nie postępują żołnierze. Śmiecie po, po, po prostu.
To jest oczywiście swoistego rodzaju agentura wpływu, no, świadoma lub nieświadoma. Bez względu na poglądy polityczne, to jest rzecz fundamentalna, bezpieczeństwo własnych obywateli.
za które żołnierze, jak w przypadku sierżanta Mateusza Sitka, oddają własne życie. Wojciech Heron, Republika.